Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mestre i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka serii Battlefield Express. Co ciekawego wydarzyło się tym razem? Wszystko wskazuje na to, iż mamy do czynienia z kolejnym dosyć realnie wyglądającym przeciekiem dotyczącym przyszłej odsłony serii Battlefield z piątką w tytule. Zapraszam. Dzisiaj przygotowałem dla was informację, która rozpali wyobraźnię szczególnie tych wszystkich fanów serii, którzy z niecierpliwością wyczekują jakichkolwiek przecieków dotyczących kolejnej odsłony serii Battlefield. Mało tego, szczególnie zadowoleni powinni poczuć się gracze lubujący się w realiach II wojny światowej. Ale czy aby na pewno o ten okres czasowy chodzi? Problem w tym, że im dalej zgłębiamy temat, tym bardziej sprawa się komplikuje w tej kwestii. Ale po kolei. W serwisie reddit.com pojawiła się informacja o tajemniczym tytule Battlefield 5 Eastern Front wraz ze zdjęciami zawierającymi pewne robocze notatki i poprawki. Całość wygląda trochę jak wczesny projekt gry i programu dodatków, które trafić miały do akceptacji osoby, która w studiu DICE lub Electronic Arts sprawuje nad wychodzącymi grami pieczę. Tym sposobem na szkicach opisujących grę zaobserwować możemy kilka ciekawych rzeczy. Na pierwszym zdjęciu widnieje tytuł gry o nazwie Battlefield 5 Eastern Front, czyli po prostu Battlefield 5 Front Wschodni. Obok napisu znajduje się ręcznie pisana notatka sugerująca zmianę tła. Zdjęcie przedstawia nowe logo gry na niebieskim tle. Stylistyka napisu Battlefield 5 Eastern Front i użyta czcionka nawiązuje oczywiście do Battlefield 4, ale również do całej serii gier. Druga część tytułu przypomina mi nieco w swej konstrukcji tytuł dodatku do gry Battlefield 2142 o nazwie Northern Strike. Na tym nie koniec porównań. Druga grafika przedstawia ponownie wspomniane logo z niebieskim tłem, lecz tym razem znajduje się ono wspólnie z grafiką reklamującą nową imprezę Electronic Arts EA Play, która swoją premierę będzie miała w czerwcu, a więc w okresie do tej pory odbywających się targów E3. Przypomnę tylko, iż firma Electronic Arts zrezygnowała z uczestnictwa we wspomnianej imprezie i postanowiła zorganizować swoją własną, EA Play, która odbędzie się w Londynie, a także w Los Angeles już w czerwcu. Obok zdjęcia widnieje odręcznie napisana notatka Finalny projekt.
Na trzecim, ostatnim zdjęciu możemy zobaczyć pełny plan dodatków do wspomnianej gry i w tym miejscu zaczyna się najciekawsze. Front wschodni, który kojarzy nam się z okresem II wojny światowej, nieco inaczej wypada, jeśli przyjrzymy się bliżej prawdopodobnym dodatkom, które mają ujrzeć światło dzienne, sugerując się oczywiście tym, co możemy aktualnie zobaczyć, po premierze gry Battlefield 5. Przyglądając się zdjęciu od góry, zobaczymy nazwy czterech map, których akcja osadzona zostanie w miastach takich jak Kijów, Wilno, Mińsk, a także Tallinn. Fabuła gry dosyć oszczędnie mówi nam, iż koalicja krajów europejskich będzie musiała stawić czoła rosyjskiej inwazji. Jednak jak się wkrótce przekonacie, Stany Zjednoczone również pojawią się w grze. Z tym, że nieco później. Z pierwszym dodatkiem o nazwie Fallen Dragon już na wstępie wiąże się pewna ciekawostka, ponieważ prezentuje on cztery mapy, które będą zremasterowanymi mapami z Battlefield 4. I będą to: Oblężenie Szanghaju 2016, Operacja Blokada 2016, Linia kolejowa Golmud 2016, a także Fabryka 311 2016. Ta ostatnia oznaczona została krótką notatką sugerującą autorowi tego pomysłu, iż w nazwie znajduje się zbyt dużo liczb. Czy w takim razie w tym dodatku otrzymamy zaległe nocne mapy, które wspólnie ze studiem DICE LA pomagaliśmy tworzyć w programie CTE? Moim zdaniem taka ewentualność wydaje się wysoce prawdopodobna. Kolejny dodatek Prototype Warfare teoretycznie przeniesie nas w przyszłość, gdzie w nowym trybie gry o nazwie Vehicle Superiority przyjdzie nam walczyć o panowanie na mapie. Obok nazwy jednak widnieje dopisek, czy to finalna nazwa. A wymienione poniżej mapy to German Factory, Atomic Research, Fireblade, a także Operation Archangel. Nieco niżej znajduje się opis następnego dodatku o nazwie Titan Assault. Oferuje graczom tryb gry ponownie wzorowany na trybie Tytan z gry Battlefield 2142. Lecz tym razem będzie nosił on nazwę Titan Conquest. Kolejne porównanie do przyszłościowego Battlefielda? Ciekawie również wygląda ostatni dodatek, który prawdopodobnie przeniesie nas na terytoria Stanów Zjednoczonych, gdzie wojska amerykańskie będą odpierać atak Pan-Asian Coalition, którą co ciekawe pierwszy raz mogliśmy zobaczyć w grze Battlefield 2142. W serwisie reddit.com aktualnie trwa burzliwa dyskusja na temat autentyczności tego przecieku, a ja dodam tylko od siebie, iż mimo wszystko trzeba ją traktować nieco z przymrużeniem oka. Jest tu dużo chaotycznych informacji i równie dobrze cała sprawa może być tylko żartem jednego z graczy.
To wszystko na tę chwilę z mojej strony. Przy okazji zapraszam Was również na bfcentral.pl, gdzie również znajdziecie trochę informacji ze świata serii Battlefield, a także do filmu, który dla Was specjalnie przygotuję już wkrótce Kromka Chleba na swoim kanale. Dzięki serdeczne za uwagę, jestem Mestre i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.